Witam ponownie. Obiecałem, że będziemy coś nagrywać. No to działamy. Takie sprawy świeże, że tak powiem. A dzisiejszym bohaterem będzie pompa betoniarka z tego właśnie oto samochodu. To jest firma, no wiecie, taka. Także jeżeli chcecie betoniarkę, tylko z tej firmy. No to zaczynamy. Co nam będzie potrzebne? Pompa betoniarka, jakiś samochód. No, taka śruba na pokazanie, o co chodzi, typu Torx. Śruba 13 wzmocniona. Rozwiercona, wykuta śrubka z napinacza z tego samochodu. No i jeszcze taka inna śruba na imbusa, na pokazanie, o co chodzi. Żebyśmy się nie zatarli, to dobre smarowanie zapewnia dobra kawa, oczywiście cappuccino i oczywiście produkty z PMO też są dobre, ale do silnika, nie do picia dla ludzi. Jakiś tam mały statyw, jakiś większy statyw, takie coś. I lecimy z koksem. No to lecimy z koksem. Dlaczego ten film? Po co? Dlaczego? A więc tak. Ten samochód ma przejechane na tą chwilę no 122 3000. I no oczywiście to jest mój samochód. W tamtym roku był wymieniany rozrząd w nim. Miał gdzieś 10 tysięcy mniej. No i co tam poszło? Ja lubię firmę SKF bardzo. Do tej pory. To znaczy do tej pory, bo w Zielonej Astrze, jak zakładałem taką pompę z SKF-a, to wam powiem, nigdy się nie zdarzyło, że coś tam nie tak, coś nie poszło i takie ogólnie tematy. No ale tutaj to kurde się zdziwiłem. Już tydzień, 2 tygodnie do tyłu taki no dziwny dźwięk silnika było słychać, nie? Przy starszych takich, inaczej starszych, większych przebiegach, no to może, wiecie, może coś w silniku słychać. Jak ma auto z 300 tysięcy, 400, 500, no 200, 250. Ale auto, co ma 110 tysięcy, to tak trochę nie bardzo. No i dobra, no i ja, że mam ogrzewany, nie mam ogrzewanego garażu. Stop. Umówiłem się z kolegą w lepszych warunkach, do ogrzewanego garażu. No i mówię, no, że trzeba zobaczyć, co z tym rozrządem. Mówię, może coś w rozrządzie, może coś w silniku. Jak w rozrządzie, to wymienimy, jak w silniku, to nie będziemy tego ruszać, bo no nie jestem zwolennik jakoś rozbierania silników. Nie zawsze to później dobrze wychodzi. Ale do rzeczy.
Ściągnęliśmy pasek osprzętu. Alternator ok, pasek, rolka napinacza też ok. No i ściągnęliśmy obudowę rozrządu. No to nic nie stwierdzisz, tak? Trzeba dół ściągnąć, też koło pasowe wyjąć, silnik podciągnąć do góry na lewarku. No i dobrze, ściągnęliśmy pasek. Jedna rolka prowadząca ok, druga rolka prowadząca lub powrotna, jak to tam nazywa, też ok. Ale pompa wody? Jak? Nie wiem, czy usłyszycie. Tak. Tylko wiecie, no ja nie mam w ręcach takiej 1000 obrotów ani dwóch. A na odpalonym silniku to jeszcze lepiej chodziło. Normalnie jak betoniarka. No i co, no pompę wywalamy. No i teraz dobra. Nowa pompa tej samej firmy. Jak chodzi? Chodzi tak samo jak ta, tylko że trochę ciszej. No to tego absolutnie już nie chciałem zakładać. No i zamawianie części na następny dzień. No nie będę mówił nazwy firmy, bo się rozwiązało to dobrze, ale wam powiem tak. Kilka pomp było, znaczy jedna pompa w środku pudełka, zamiast tej firmy co miała być, była inna firma i w dodatku używana. Tą co miałem założyć. A wyszło tak, że jedynie co było sens założyć, to było z firmy Ina. No i założyłem, mam nadzieję, że będzie ok. A teraz wam powiem parę szczegółów odnośnie całej tej akcji wymiany, żeby po prostu wam uprościć. Dobra, mała przerwa, trzeba się napić, żeby się nie zatrzeć. No to tak, zacznijmy. Tu jest śruba, mam nadzieję, że wyostrzy. Trzynastka. No jest wzmocniona, ale na kolor nie ma co patrzeć. Po prostu w takim sklepie żelaznym tutaj dostępnym te wzmocnione są jakby tak malowane na czarno. I na nią, uwierzcie, jest napinacz w Astrze jedynce. No i to możecie sobie rano odkręcić, taki napinacz, na południe przykręcić, wieczorem znowu zakręcić, no co chcecie. No taki łeb na takiej śrubie jest po prostu no nie do ruszenia, nie do zerwania, nie? A jak wygląda śruba od Astry trójki, od napinacza? Oj, wygląda tak. Pewnie ciężko powiedzieć, jak powinna wyglądać. No to wam pokażę takiego wkręta. To jest wkręt do metalu. Nie, przepraszam, do drewna. No i w nią wchodzi Torx, tak w tamtą od napinacza. Tylko że jak w nią wejdzie Torx, to wchodzi dosyć sporo tego Torxa. I od nowa.
Wchodzi, wychodzi. Nie ma problemu, żeby to zakręcić, odkręcić. No, tylko że w tą śrubę wchodzi taki torks, już nie pamiętam, czy 35, 40. I wam powiem, nie wchodzi tak głęboko. Tu jest nawiercone dużo. Ale tam wchodzi może tyle, może milimetr, może dwa. I wiecie co? Po 10 tysiącach, po roku, przy dobrym momencie dokręcenia to jest 22 Nm, te kąty się objadą. Już to tak nie odkręcicie jak tego. Nie ma opcji. I co? Wierciliśmy to. Kuliśmy, żeby wydostać, bo tego tak normalnie odkręcisz. No i teraz co? Akcja pompa. No pompę damy na reklamację, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tak. Pasek trzeba nowy. Pasek tam koszt około 100 zł. Pompa, no mam nadzieję, że reklamację uznają, tak? Ale naruszyliśmy napinacz. Napinacz nowy chyba 100 zł, tak? Nowy płyn trzeba dać. I teraz jestem ciekawy, czy te pieniądze w ogóle idzie odzyskać. Bo sama pompa to nie problem, no ale no poza pompą, drugiego inaczej. Dwa razy tego samego paska do rządu nie powinno się zakładać. No to nowy pasek, płyn, napinacz. Pewnie i tak nic z tego nie wyjdzie, ale po prostu no ja się zawiodłem na maksa na tej firmie. Na pewno już nic więcej z tej firmy nie kupię, bo to jest jakiś cyrk. Żebym kupił jakąś tam najgorszą firmę typu Tarpan albo coś w tym stylu i to nie pykło, nie zadziałało. Dobrze, moja wina, jestem dziad, chciałem oszczędzić. Ale wybrałem najlepszą firmę, z jaką miałem do czynienia do tej pory i nie pykło. Aha, jeszcze jedna firma, sprawa. Pokażę wam jej konstrukcję. Widzicie, jaki to jest mały odstęp? Wyostrzy. To jest taki mały odstęp, że normalnie można szczelinomierzem to mierzyć. I teraz, jeżeli takie coś dostanie luzu, wirnik, to zerwie się o to. No nie ma bata. Zerwie się i będzie dupa. I pompa wam stanie. No jeszcze trochę się poedukowałem, jak teraz te pompy wyglądają. Zobaczcie. Tu jest oto taki zbiorniczek. Tak, o. Tak jest pompa zamontowana. I każda pompa może ciec, nawet nowa. I teraz tak, jeżeli tu sobie nacieknie, pod temperaturą silnika się po prostu wyparuje, jest wszystko ok. Ale jeżeli nacieknie tyle, a silnik nie zdąży odprowadzić pary z tego płynu i zacznie tu wyciekać, to wtedy wiecie co? Wtedy pompa jest do wymiany. Cyrk po prostu. A w Astrze jedynce, w tej starej konstrukcji, nie ma tego, nie wiem co to zasłuży, jestem taki wyedukowany, jest tylko wirnik i to wszystko. Aha, i tutaj tą oto pompę przykręcacie, o tak jest, przykręcacie na trzy śruby, raz, chyba dwa i na dole trzy. I to wszystko. Jest przykręcona do bloku, do silnika i tyle. A w Astrze jedynce, taką jeszcze pompą, Ruchami pompy napinacie rozrząd. I ona tam ma dużo ciężej. I w zielonej Astrze chodzi już no 60 tysięcy myślę i nic nie wyje. Jest wszystko ok. A tutaj nie wiem, po prostu szok i niedowierzanie. Zobaczymy, jak się temat rozwiąże. Z pompami wam powiem tylko na tyle się temat rozwiązał, że ta co używana, to dostałem zwrot za nią pieniędzy. A co tutaj? Nie wiem, nie wiem, ale po prostu no ręce opadają. Ręce opadają, co wyjdzie, tam wam dam znać. Podejrzewam, że może pieniądze się dostanie samą pompę, bo słyszałem, że po prostu za jakieś tam dodatkowe rzeczy, czy jakieś tam, już nie mówię o wymianie, o kosztach za wymianę rozrządu, nie? No bo to no, jak sobie wystawię fakturę? Jeżeli ja to robię tak hobbystycznie, to nie mam jak. I nie wiem, nie wiem, ale po prostu załamka jest na całej linii. Jeszcze spróbuję w tygodniu nagrać film na temat zielonej Astry. Tam będzie ciekawszy temat. Jak to jadąc z radiowozem wybiła się szyba i nikt nie jest winny. Także w tym tygodniu spodziewajcie się filmu na ten temat. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.